Witajcie wśród nazwisk Polaków. Dziś nazwisko Abramowicz. To drugie z nazwisk zaproponowanych przez subskrybentów tego kanału. Czekasz na inne nazwiska? Zasubskrybuj kanał, a w komentarzu pod którymś z filmów napisz, jakiego nazwiska oczekujesz. Część tematów do kolejnych filmów będę wybierał właśnie spośród tych propozycji. Nazwisko Abramowicz nosi około trzy i sześć dziesiątych tysiąca osób. To daje temu nazwisku miejsce w połowie drugiego tysiąca najpopularniejszych nazwisk w Polsce. Osoby nazywające się Abramowicz mieszkają w około połowie powiatów polskich. Co ciekawe, skupiska tych osób znajdują się w różnych częściach naszego kraju, choć szczególnie wyróżnia się część wschodnia, północno-wschodnia. Spójrzmy na mapę. Kolorem chabrowym zaznaczamy powiaty, w których mieszka co najmniej stu Abramowiczów. Najwięcej, bo około dwustu osób o tym nazwisku, mieszka w Białymstoku. Około półtorej setki w stolicy. Warszawa z racji liczby ludności często pojawia się w takich zestawieniach, dla wielu nazwisk. Ponad stu Abramowiczów mieszka również w powiecie białostockim, tym razem mowa o powiecie ziemskim. Wyróżnia się więc północno-wschodnia część kraju, ale spójrzmy na mapę z zaznaczonymi tymi powiatami, w których mieszka co najmniej pięćdziesięciu Abramowiczów. Zaznaczamy je jasnym odcieniem koloru. Łatwo zauważyć, że skupiska osób nazywających się Abramowicz pojawiają się poza wschodnią Polską, także w dużych miastach. W Poznaniu, we Wrocławiu, w Gdańsku. A poza tym w powiatach ziemskich, na Mazowszu, Wielkopolsce, Lubuskiem. Powiaty z nieco tylko mniejszą liczbą niż pięćdziesiąt osób nazywających się Abramowicz są również w innych regionach kraju. Zajmijmy się teraz pochodzeniem tego nazwiska. Nazwisko Abramowicz należy do sporej grupy nazwisk z przyrostkiem Owicz. To używane od bardzo dawna przyrostki, przy pomocy których Słowianie, bo nie tylko Polacy, tworzyli odojcowskie nazwy osobowe, odojcowskie nazwiska. Po prostu dodanie tego właśnie Owicz do imienia ojca tworzyło nazwę osobową, którą określono syna tego właśnie ojca. Kilka przykładów właśnie macie przed oczyma. Warto zauważyć, że do dziś w krajach wschodniosłowiańskich tworzy się tak zwane, mówiąc po rosyjsku, odczestwo, czyli imię odojcowskie. W krajach tych jest to oficjalnie wpisywany do dokumentów składnik nazwy osoby, dodawany obok imienia i nazwiska. Oczywiście zmienia się on zależnie od imienia osoby ojca, czyli nie jest dziedziczony tak jak nazwisko. Taką ciekawostką może być to, że w krajach wschodniosłowiańskich używanie odczestwa należy do kultury języka i zastępuje zwroty, w których w polskim używamy słowa pan. Tam po prostu nie mówi się do osoby znajomej panie Borysie, tylko na przykład Borysie Nikołajewiczu. Ale może już dość tych zagranicznych wycieczek i wróćmy na polski grunt. Przyrostek owicz pierwotnie miał u nas formę owic.
Również w najstarszych zapisach nazwiska Abramowicz pojawia się ta stara polska wersja. Zresztą formy sprzed wieków z oboma końcówkami traktowane są dziś jako to samo nazwisko. Oczywiście ten przydługawy wstęp o przyrostkach to tylko dygresja, natomiast pochodzenie nazwiska Abramowicz w tym momencie chyba już nie wydaje się skomplikowane. Odejmując tworzącą nazwisko odojcowskie cząstkę owicz, otrzymujemy imię Abram. Abramowicz to nazwisko utworzone od imienia Abram. Pierwotnie po to, by określić nim syna jakiegoś Abrama. Później mogło być dziedziczone przez kolejnych potomków, już nie wskazując bezpośrednio na imię ojca osób z tych kolejnych pokoleń. Abram to skrócona wersja imienia Abraham. Jego pochodzenie nie jest pewne, z pewnością należy je wiązać z Bliskim Wschodem i czasami starożytnymi. Do nas trafiło wraz z chrześcijaństwem, z Biblią. Tak imię Abram, Abraham, jak i nazwisko Abramowicz notowane są w Polsce od dawna, bo już od trzynastego wieku. Już w tysiąc dwieście trzydziestym pierwszym roku odnotowany został Johannes Abramowicz, albo C, właściwie trudno powiedzieć. Polska ortografia ustabilizowała się trzysta lat później, więc trudno mieć tutaj do autora zapisu jakieś pretensje. W roku tysiąc dwieście osiemdziesiątym piątym odnotowany został Joanny Abramowicz, kasztelan lubelski. Postać ujęta też w zestawieniach przez dzisiejszych historyków w spisach urzędników staropolskich. Warto zwrócić tu uwagę, że mowa o kasztelanie, czyli osobie z pewnością szlachetnie urodzonej, zapewne miejscowego polskiego pochodzenia, chrześcijańskiego. Mówię o tym nie przypadkiem, gdyż dziś imię Abram czy Abraham może kojarzyć się szczególnie z narodowością żydowską. Kiedyś było nieco inaczej. W średniowieczu imię to nadawano również Polakom. Dopiero później, jak gdyby stało się ono troszeczkę u nas mniej popularne i pozostało popularne wśród narodowości żydowskiej, dlatego być może z tą właśnie narodowością nieco bardziej się dzisiaj kojarzy. Natomiast nazwisko Abramowicz jest oczywiście nazwiskiem polskim. Dokładnie tak samo jak nazwiska Adamowicz, Józefowicz, również pochodzące od imion zaczerpniętych z Biblii, tak samo jak Abram, Abraham. Wśród znanych Abramowiczów mamy więc osoby również szlachetnie urodzone. Wspomniany już kasztelan Jan Abramowicz nie jest jedyny. Inny Jan Abramowicz był wojewodą smoleńskim i mińskim z końca szesnastego wieku, ważnym propagatorem kalwinizmu w Wielkim Księstwie Litewskim. Mikołaj Abramowicz albo też Abrahamowicz był wojewodą trockim i generałem artylerii w siedemnastym wieku. W tamtych czasach jeszcze kilku innych Abramowiczów piastowało ważne urzędy. Są w gronie znanych Abramowiczów także parlamentarzyści. Witold przed wojną, Edward tuż po wojnie i Adam obecnie. Są też naukowcy z osiągnięciami, na przykład archeolog Andrzej Abramowicz, astrofizyk Marek Abramowicz. Marta Abramowicz to badaczka i działaczka społeczna zajmująca się między innymi kwestiami L G B T. Bronisław Abramowicz to malarz i powstaniec styczniowy.
Osoby o nazwisku Abramowicz mieszkają też często za granicą. Nie zawsze są to osoby polskiego pochodzenia, nie zawsze to nazwisko powstawało właśnie na gruncie polskim. Znamy różne przykłady. Chyba najbardziej znanym jest rosyjski oligarcha Roman Abramowicz, bodaj najbardziej znany Abramowicz na świecie. I jeszcze słowo o tym szlacheckim pochodzeniu. Abramowicze z różnych rodów używali różnych herbów. Herbu własnego, będącego odmianą herbu Lubicz, herbu Jastrzębiec, herbu Abdank. Czy to znaczy, że dziś każdy Abramowicz to szlachcic? Nie, nazwiska czasem powstawały na wzór tych szlacheckich. Czasem były tworzone zupełnie od pochodzenia niezależnie. Nie da się powiedzieć na podstawie badania języka, czy ktoś ma szlacheckie pochodzenie. Antroponimia zajmuje się budową i pochodzeniem nazwisk. Odpowiedź na pytanie, czy ktoś ma to szlacheckie pochodzenie, czy go nie ma, mogłaby dać ewentualnie genealogia. I to już chyba wszystko na dziś. Subskrybujcie ten kanał, zajrzyjcie też na profil na Facebooku, udostępniajcie i kanał, i profil. Przede wszystkim dziękuję Wam za oglądanie i miejcie się pięknie.